Wyobraźcie sobie ludzi żyjących w jaskini. Kajdanami przykuto ich nogi i szyję tak, że nie mogą zmienić miejsca swojego pobytu ani widzieć tego, co znajduje się za nimi. Ponieważ wejście do jaskini jest otwarte, dochodzi do środka światło, a na jej ścianach pojawiają się cienie rzeczy znajdujących się poza nią. Kajdaniarze jednak nic nie wiedzą o źródle tych cieni i biorą je za prawdziwe rzeczy. Nawet wyzwoleniec, któremu dane jest wyjść z jaskini, z początku nie może przyzwyczaić się do blasku słońca i uwierzyć, że znajduje się w prawdziwym świecie. Dopiero gdy dojdzie do siebie, odkryje jego nieporównywalną wartość. Nie jest jednak w stanie przekonać do niej tych, co pozostali uwięzieni w kajdanach. Wspomniana opowieść, alegoria jaskini, to najsłynniejsza opowieść filozoficzna. Jej autorem jest Platon, myśliciel, o którym powiada się, że niemal cała filozofia europejska od IV wieku przed Chrystusem aż do dziś to nic innego jak przypisy do jego dzieł. Rzeczywiście Platon jako pierwszy z filozofów pozostawił po sobie ogromną i zróżnicowaną pod względem stylu i treści spuściznę pisemną, kilkadziesiąt dialogów i listów oraz ustną, tak zwane nauki niepisane. Stanowi ona pierwszy wielki system filozoficzny, wyczerpująco, choć wielogłosowo, odpowiadający na fundamentalne pytania o strukturę całej rzeczywistości, o naturę ludzkiego poznania, o cel i kres życia ludzkiego, o najwyższe wartości, o organizację życia społecznego. Jego śmiałe odpowiedzi były przez wieki komentowane i dyskutowane, aprobująco, polemicznie lub korygująco. Niemal wszystkich z nich można doszukać się w przytoczonej opowieści. Więcej, opowieść ta, jak każdy zawsze aktualny i niezmiennie pojemny archetyp kultury, zachęca nas do odnalezienia w niej własnego życia. Zanim więc obejrzycie ten odcinek do końca, spróbujcie zinterpretować wspomnianą alegorię na własny rachunek. Zobaczycie wtedy, że, tak jak głosi hermeneutyka, nasze rozumienie tekstu kultury zależy od zasobów przeżyć i wiedzy, z jakimi do niego przystępujemy. Sam ten tekst zaś zmienia nas tak, że po spotkaniu z nim wychodzimy inni niż byliśmy wcześniej. Zgodnie z dominującą wykładnią filozofii Platona, ogół tego, co istnieje, dzieli się na dwie sfery. Sferę przedmiotów fizycznych, wśród których aktualnie żyjemy, i sferę przedmiotów idealnych, które są poza naszym bezpośrednim zasięgiem. Pierwsze mają się do drugich tak jak cienie do autentycznych rzeczy lub jak niedoskonałe ucieleśnienia do ich doskonałych wzorców. Owe rzeczy lub wzorce stanowiące prawdziwszą lub lepszą rzeczywistość Platon nazwał ideami lub formami. Skąd wiadomo, że idee istnieją? Jeden z argumentów za ich istnieniem wygląda następująco. Przedmioty fizyczne układają się w grupy, zbiory, których elementy są do siebie podobne.
Każdą z tych grup opatrujemy osobnym pojęciem i nazwą. Przykładowo do elementów jednej grupy stosujemy nazwę drzewo, do innej ptak, a do jeszcze innej skała. Pierwsza z tych nazw, oznaczając każde drzewo, jednocześnie odnosi się jakoś do tego, co wspólne wszystkim drzewom, lub do tego, co łączy wszystkie drzewa w jakąś jedną grupę. Owo coś to właśnie idea drzewa lub drzewo samo w sobie, lub jeśli nagniemy język, drzewość lub drzewowatość. Idea drzewa nie jest jednak jego nazwą czy pojęciem, gdyż realnie, a nie tylko w języku lub w głowie, upodabnia do siebie wszystkie drzewa. Upodabnia, dodajmy, nie naruszając różnic między drzewami. Dlatego nie może być też ani jakimkolwiek konkretnym drzewem, ani jakimkolwiek zespołem drzew. A może idea drzewa jest jakąś wspólną częścią wszystkich drzew? Trudno jednak pomyśleć, by w wielości drzew zamieszkiwało coś jednego. Raczej idea drzewa stoi nad wszystkimi drzewami, jako ich wzorzec, do którego każde drzewo na swój sposób się upodabnia. To samo można powiedzieć o idei ptaka, idei skały itd. Są one jakby modelami czy schematami wszystkich ptaków, wszystkich skał itd. Konkluzją wspomnianego argumentu jest twierdzenie, że idee istnieją niezależnie od fizycznych przedmiotów i niezależnie od naszych umysłów. Pogląd ten, jako jedno ze stanowisk w tak zwanym sporze o uniwersalia, czyli o to, co ogólne lub powszechne, nazwano platonizmem, od imienia, a ściślej przezwiska Platona, lub idealizmem, od słowa idea. Platońska teoria idei zawiera jeszcze co najmniej dwa ważne twierdzenia. Po pierwsze, idee stanowią hierarchię układającą się według stopnia ogólności. Na jej szczycie stoi najogólniejsza idea jedni, upodabniająca do siebie lub łącząca ze sobą wszystkie przedmioty. Po drugie, idee istnieją znacznie silniej niż przedmioty fizyczne. Idee jako byty ogólne, niefizyczne, niematerialne i pozaświatowe są niezmienne, bo jak inaczej miałyby być wzorcami? Wieczne, bo nie zależą od niczego, co przemija, poznawalne wyłącznie intelektem, bo tylko intelekt ma dostęp do rzeczy niefizycznych. Wróćmy do naszego przykładu. Według Platona wzorcem dla wszystkich materialnych, zmiennych i przemijających drzew jest idea drzewa. Niematerialne, niezmienne i wieczne drzewo samo w sobie, które zawiera cechy wspólne wszystkich zwykłych drzew. Wzorcem dla wszystkich ptaków jest idea ptaka. Z kolei wzorcem dla wszystkich drzew i innych roślin jest idea rośliny, a wzorcem dla wszystkich ptaków i innych zwierząt jest idea zwierzęcia. Nad ideą rośliny oraz ideą zwierzęcia, a także ideami innych królestw organizmów stoi idea istoty żywej. Nad nią znajduje się jeszcze wyższa idea i tak dalej, aż do wspomnianej idei jedni. Łatwo zauważyć, że każda idea wyższa jest ogólniejsza od niższych. Platon też wiązał wzrost ogólności ze wzrostem doskonałości. Dlatego najwyższa idea stanowi szczyt wszelkiej możliwej doskonałości. Platon nie poprzestał na zbudowaniu teorii idei i na co wskazują jego późne pisma jej krytycznym roztrząsaniu.
Rozwinął bowiem szereg jej konsekwencji. Zwrócę tu uwagę na trzy z nich: epistemologiczną, antropologiczną i etyczną. Skoro idee, najważniejszy czynnik rzeczywistości, są poznawalne wyłącznie intelektem, to zmysły mogą odgrywać w naszym poznaniu co najwyżej rolę pomocniczą. Zmysły ukazują nam zmienne i rozmaicie ograniczone rzeczy fizyczne, ale ich powiązania możemy zrozumieć tylko dzięki intelektowi. On przecież ma dostęp do idei, które łączą te rzeczy w sensowne całości. Jednym ze sposobów wyjaśniania owej dostępności jest teoria anamnezy, czyli przypominania sobie przez intelekt tego, z czym bezpośrednio kiedyś obcował. Skoro pod wpływem zmysłowego kontaktu z fizycznymi przedmiotami, tłumaczył Platon, zaczynamy rozumieć odpowiednie idee. Znaczy to, że przypominamy je sobie, tak jak niegdyś były one nam wprost dane. Koncepcja anamnezy wiąże się z koncepcją duszy. Intelekt to najważniejsza władza duszy ludzkiej. Jeśli więc intelekt, dusza, przebywając w ciele, przypomina sobie coś, z czym nie ma wprost do czynienia, powstaje pytanie, kiedy i jak dusza bezpośrednio znała ideę? Hipoteza Platona brzmi następująco. Dusza znała ideę, ponieważ obcowała z nimi przed swym zjednoczeniem z ciałem. Znaczy to, że związek duszy z ciałem nie jest konieczny oraz że życie duszy było wcześniejsze niż życie ciała. Jeśli dodamy do tego, że dusza przez swoją niefizyczność i zainteresowanie ideami bardziej przypomina te ostatnie niż ciała, rozsądniej jest wierzyć w nieśmiertelność duszy niż traktować ją jako śmiertelną. Zauważmy jeszcze, że skoro idee istotnie przewyższają świat fizyczny, nie tylko powinny być przedmiotem naszego zainteresowania poznawczego, lecz także powinny stanowić przedmiot naszych dążeń. Z tego względu najwyższa idea stanowi w systemie Platona zarówno zwornik wszystkich rzeczy, jak i wzorzec najważniejszych i zjednoczonych ze sobą wartości. Idea jedni jest więc samym dobrem, prawdą i pięknem i swoją wspaniałością pociąga ludzkie dusze. Kto dostrzeże jej blask odbity w rzeczach tego świata, wkracza na drogę miłości. Miłość ta jednak, miłość platoniczna w źródłowym znaczeniu, nie zatrzymuje się na tym, co cielesne, lecz wznosi się coraz wyżej, aż do duchowej kontemplacji piękna samego w sobie. Jej osiągnięcie jest przy tym warunkowane zerwaniem kajdan, czyli głęboką przemianą naszego myślenia i postępowania, trudem odwracania się od zmysłowych miraży i doczesnych celów w stronę tego, co prawdziwe, wieczne i doskonałe. Na słynnym fresku Rafaela Szkoła Ateńska Platon jest przedstawiany jako starzec z długą brodą i palcem wzniesionym ku górze. Ten gest ma symbolizować główną zasługę Platona, odkrycie przez niego na poziomie czysto filozoficznym wyższej rzeczywistości pozafizycznej. Z kolei długą brodę antyplatonicy interpretowali nieraz jako niezamierzony symbol ontologicznego maksymalizmu Platona, czyli nadmiernej niejako samorozrastającej się liczby bytów postulowanych w jego filozofii. Rzeczywiście myśl Platona dzieli filozofów do dziś. Jedni, naturaliści, uważają, że takie byty jak idee, dusze i wartości nie istnieją realnie lub istnieją co najwyżej jako przedmioty pochodne względem przyrody. Ich przeciwnicy natomiast dopatrują się w filozofii Platona paradygmatu metafizyki antynaturalistycznej i przynajmniej część tego, co mówił Platon, traktują poważnie. Do brody Platona niektórzy chcą stosować brzytwę Ockhama. Jest to pochodząca od nazwiska Wilhelma Ockhama nazwa zasady głoszącej, że bytów nie należy mnożyć ponad konieczność. Postuluje, by odrzucać wszelkie byty, do których uznania nie zmusza nas doświadczenie. Stała się naczelnym hasłem wszelkich redukcjonistów. Jednym z obszarów, w których wciąż uwidacznia się spór między platonizmem i antyplatonizmem, jest filozofia matematyki. Platonicy, których wśród matematyków i filozofów matematyki jest niemało, sądzą, że natura obiektów matematycznych przypomina platońskie idee. Zresztą Platon wśród bytów idealnych umieszczał właśnie liczby i figury geometryczne. Przydatność matematyki w naszym poznaniu, zauważają oni, świadczy o tym, że obiekty matematyczne i prawa nimi rządzące są czymś przez nas odkrywanym, a nie wymyślanym. Gdzie jednak one istnieją? Na pewno nie w świecie fizycznym, który choć policzalny i geometrycznie modelowalny, nie składa się ani z liczb, ani z figur geometrycznych. W takim razie ich miejscem zamieszkania musi być inny świat, równie obiektywny jak świat fizyczny, lecz odróżniający się od niego istotnymi cechami. Platonizm to wielki nurt filozofii i kultury europejskiej. Traktuje nasz świat jako tylko namiastkę jakiejś doskonalszej lub pełniejszej rzeczywistości i nakazuje nam do niej dążyć. Bądź to w wymiarze poznawczym, bądź to w aspekcie moralnym, bądź religijnym. To platonizmowi przypisuje się istotny wpływ na rozwój matematycznego przyrodoznawstwa, które nie zadowoliło się opisem zmysłowych i zmiennych fenomenów, lecz poszukiwało ukrytych i stałych praw przyrody. To w platonizmie tkwią źródła idei wychowania jako pracy nad sobą w świetle etycznego wzorca. To platonizm wreszcie okazał się najatrakcyjniejszą ofertą dla myślenia religijnego. Myślenia, które naszego źródła i przeznaczenia upatruje w nadprzyrodzoności. Zatrzymajmy się jeszcze przy tej ostatniej sprawie. Wielu myślicieli religijnych, a zwłaszcza teologów chrześcijańskich, korzystało z koncepcji Platona. Jedną z nich jest koncepcja początku świata, zawarta w jego późnym dialogu zatytułowanym Timaios. Zgodnie z Timaiosem świat jest dziełem wielkiego i dobrego twórcy, który zostaje nazwany demiurgiem, rzemieślnikiem. Tworzenie świata polega zaś na porządkowaniu lub formowaniu bezkształtnej i chaotycznej materii. Owo tworzenie, porządkowanie jest możliwe właśnie dzięki ideom, które dla demiurga stanowią wzorzec, wedle którego ukształtował on świat. Niektórzy chrześcijańscy tłumacze lub interpretatorzy pism Platona Nazwali Demiurga Bogiem Stwórcą. Nie jest to do końca ścisłe, gdyż według doktryny chrześcijańskiej Bóg stworzył świat z niczego, a nie już z istniejącej i wymagającej tylko ukształtowania materii. Co więcej, według doktryny chrześcijańskiej, jeśli istnieją idee, to znajdują się one w umyśle Boga, a nie poza nim. Faktem jest jednak, że uważny czytelnik platońskiego Timajosa oraz biblijnego poematu o stworzeniu świata, który ma ogromne znaczenie dla doktryny chrześcijańskiej, znajdzie wiele podobieństw w obu tekstach. Fakt ten stanowi kolejne potwierdzenie wielkości i uniwersalności myśli Platona.